Czas się obudzić, człowieku!
Hej, tu Juszes. Odkąd tylko w internecie zrobiło się głośniej o The Wegance, to regularnie dostaję pytania, co o niej myślę, sama będąc weganką. Ale na początek dla osób, które nie są w temacie, The Weganka nazywa się Karolina Kuźma i sama o sobie pisze na swoim profilu na LinkedIn tak. Jestem Karo, znana również jako The Weganka. Trzy miesiące temu mój TikTok stał się wiralem, a teraz jestem najbardziej znaną wegańską influencerką i aktywistką w Polsce. TikToki Karo rzeczywiście zdobywają duże zainteresowanie, a dzieje się tak dlatego, bo budzą bardzo mocne emocje, ale niestety najczęściej są to negatywne emocje wynikające z tego, że wielu osobom nie podoba się jej dosyć agresywny ton i sposób na promocję weganizmu.
Drodzy zwłokożercy, wasz morderczy przemysł zabija osiemdziesiąt miliardów zwierząt lądowych rocznie. Otwórz oczy! Oburza cię ten napis? No i bardzo dobrze. Czas się obudzić, człowieku! Weganizm jest trudny dla egoistów. Wyobraź sobie, że ktoś twoją rodzinę wysyła do rzeźni i ten ktoś mówi:
Zamierzam zjeść sobie pyszne mięsko.
Inne jej TikToki stają się wiralami ze względu na ich bardzo oryginalną, co by nie rzec, psychodeliczną formę.
Dzieci ryby głosu nie mają. A może podoba ci się zabieranie mleka małym cielakom?
Masz krew na rękach, masz krew na rękach, masz krew na rękach.
Wiecie, wygląda to jak jakaś weganka pokazana w krzywym zwierciadle albo jak jakaś parodia weganki, ale parodią to chyba nie jest, no bo kiedy ja na przykład na TikToku wcielam się czasem w postać takiej psychoweganki, żeby w żartach wyśmiać jakieś stereotypy dotyczące wegan. Wiecie już, że w mojej wegańskiej torebce ze skóry z kukurydzy zawsze noszę pasatę pomidorową na wypadek, gdybym potrzebowała oblać nią jakąś dziunię w naturalnym futrze. Mięsonus demonus! Wypędzonus! No to wydaje mi się, że dla wszystkich jest to oczywiste, że to jest parodia, satyra i content humorystyczny. Natomiast w przypadku The Weganki wydaje się, że ona jest na serio uosobieniem tych stereotypów. Dobra, to teraz, kiedy już wszyscy wiecie, kim jest The Weganka, to wracamy do pytania, co ja o tym wszystkim sądzę. I jeżeli ktoś z Was mnie już jakiś czas obserwuje, no to na pewno wiecie, że ja mam zupełnie inne podejście do tematu promocji weganizmu i staram się to robić, pokazując pyszne wegańskie jedzonko i po prostu pokazując, że fajnie, dobrze mi się żyje i absolutnie nic nie tracę, nie jedząc żadnych odzwierzęcych składników, czy nie używając testowanych na zwierzętach kosmetyków. Jestem weganką już osiem lat, wciąż żyję, super się czuję, więc myślę, że po prostu pokazywanie tego jest najlepszą formą reklamy weganizmu. I okej, może czasem zdarzy mi się jakoś sarkastycznie odpowiedzieć na jakiś komentarz albo wyśmiać gdzieś na TikToku czy coś, jakieś wyjątkowo głupie założenia na temat wegan czy weganizmu. Natomiast jestem bardzo, bardzo daleka od takich radykalnych, agresywnych form aktywizmu. Natomiast zanim zgłębię się bardziej w analizę aktywizmu The Weganki, to chciałabym zaznaczyć, że oczywiście mam do niej bardzo dużo szacunku, ponieważ szanuję wszystkie osoby, które albo są na diecie roślinnej, albo nawet są wegetarianami, fleksitarianami. Mega szacunek dla każdej osoby, która w jakikolwiek sposób ogranicza spożycie odzwierzęcych składników. Zauważam to, że my ogólnie jesteśmy po tej samej stronie, walczymy o to samo i mamy wiele wspólnych wartości. Wierzę, a raczej może mam nadzieję, że wszystkie działania The Weganki wychodzą po prostu z jej chęci przysłużenia się promocji weganizmu. Natomiast y, zastanawiam się, czy nie robi jednak naszej społeczności takiej niedźwiedziej przysługi. Bo czy jej TikToki są popularne? Oczywiście, robią setki tysięcy, nawet miliony wyświetleń, natomiast budzą w zdecydowanej większości bardzo negatywne odczucia, wiecie, wejdę w jakiś pierwszy lepszy TikTok i zerknijmy na komentarze. Jakie są wasze ulubione parówki, p*** farmazony, co ty pierdo... Właśnie oglądam to jedząc schabowego, wolicie mielony czy schabowy. Tu poskroluję, zobaczę, czy uda mi się znaleźć jakikolwiek pozytywny komentarz. Ehm... Ostatni taki wtorek, czternaście kawałków chrupiącego kurczaka. Właśnie jem kebaba, nie zesraj się. Właśnie będę robił ryż z kurczakiem, idę jeść pulpety. Okej, po dwóch minutach scrollowania znalazł się komentarz. Znam to na pamięć iks de. Może nie jest to jakieś mega pozytywne, ale też nie jest aż tak negatywne. Załóżmy, że ktoś zna to na pamięć, ponieważ mu się tak bardzo spodobał ten TikTok. Ewidentnie całe zasięgi The Weganki stoją na tak zwanym rage baitingu, czyli po prostu napędzają jej filmy ludzie, którzy wyrażają swoją dezaprobatę w komentarzach. Można też zauważyć, że mimo naprawdę dużych zasięgów właśnie niewiele ma komentarzy wspierających, czy niewiele osób zdecydowało się na śledzenie jej Instagrama. No zdecydowana, zdecydowana większość ludzi wchodzi na jej profil tylko po to, aby ją skrytykować, zhejtować bądź wyśmiać ją i ideę weganizmu. Karo się tym natomiast nie przejmuje, jej zdaniem dla ludzi nie powinna liczyć się forma jej przekazu, a tylko treść i cel, czyli ochrona zwierząt.
Odpowiedzialnej osoby liczy się treść przekazu. Uważasz, że moja narracja jest zbyt ekstremalna? Men! To się nazywa szczerość. Nie jest mi w ogóle przykro, że ty się czujesz jakiś obrażony, urażony czy cokolwiek. To nie ty jesteś ofiarą, tylko zwierzęta pozaludzkie.
I w tym miejscu ja chciałabym się totalnie nie zgodzić z The Weganką, ponieważ forma przekazu jest bardzo ważna, forma przekazu jest kluczowa. Agresja zawsze budzi agresję. Jeżeli na dzień dobry kogoś obrazisz, zwyzywasz, naciskasz, to ten drugi człowiek oczywiście, że później nie będzie chciał słuchać nic, co masz mu do powiedzenia, nieważne jak logiczne czy poparte naukowo to by było. To jest po prostu takie palenie mostów na dzień dobry, a potem oczekiwanie, że ktoś do ciebie przeskoczy na drugą stronę przez jakąś wielką przepaść, a nie ma miejsca na sensowny, efektywny dialog w miejscu, gdzie jest atak. Kogoś atakujesz, to jesteś wrogiem, a jak jesteś wrogiem, to nikt nie chce od ciebie pobierać żadnych wskazówek, lekcji i, i w ogóle go nie obchodzi, co masz do powiedzenia. I oczywiście sprawa, o którą walczy The Weganka, jest jak najbardziej słuszna. Ja sama całym sercem to popieram. Natomiast niestety forma jej wypowiedzi kompletnie zagłusza jakiekolwiek sensowne argumenty. Karo dumnie chwali się swoimi popularnymi TikTokami, ale czy głośny aktywizm to rzeczywiście skuteczny aktywizm? Bo przecież nie liczy się tylko to, ile osób dowie się o weganizmie, ale też jakie odczucia wzbudzi w nich obejrzany materiał. I naprawdę mam nadzieję i chcę w to wierzyć, że The Weganka czy inni radykalni aktywiści mają jak najbardziej dobre intencje, ale no niestety w tym przypadku to myślę, że jej treści mogły właśnie więcej osób do tego tematu zniechęcić, niż rzeczywiście skłonić do przejścia na weganizm. I wydaje mi się, że właśnie to jest skutek tych radykalnych form aktywizmu, że ktoś gdzieś spotyka się z taką wojującą weganką i w jego głowie powstaje obraz, że weganie są moimi wrogami, weganie będą mnie atakować, będą na mnie naciskać, będą mnie wyzywać, więc najlepszą obroną jest atak, więc potem taka osoba spotyka inną wegankę, która być może reprezentuje zupełnie inne podejście i wcale nie chciałaby cię atakować czy nic ci narzucać, ale ty wychodzisz z tym po prostu pierwszy, bo jesteś uprzedzony już do całej tej grupy społecznej. I wiecie, Karo może przenosić odpowiedzialność za to na innych, mówić, że są niedojrzali, że się skupiają na jej formie zamiast na treści. Natomiast mam nadzieję, że twoimi aspiracjami nie jest tylko to, aby być najpopularniejszą wegańską aktywistką, ale też skuteczną aktywistką. Dlatego chyba warto dowiedzieć się, w jak najbardziej skuteczny sposób możesz przekonywać ludzi do tego, o co walczysz, a nie wręcz, może niestety, ale robić całemu środowisku szkodę. Bo ja osobiście, sama będąc weganką, nie jestem dumna ani zadowolona z tego, że pojawiła się taka reprezentantka naszych wartości i że teraz dużo osób, słysząc weganizm, będzie miało przed oczami właśnie coś takiego.
Otwórz oczy!
No to jest w sumie analogiczna sytuacja, jak na przykład ci aktywiści, którzy dosłownie wczoraj oblali złote tarasy farbą I zapewne efekt, jaki to przyniesie, to znów po prostu polaryzacja społeczeństwa i jeszcze wielki hejt ze strony ludzi, którzy będą używali tego wydarzenia jako pretekstu do tego, aby każdą osobę, która przejmuje się losami naszej planety, nazywać potem e, jakimś oszołomem po prostu, nie? Jeżeli interesuje Was natomiast temat efektywnego aktywizmu, albo może The Weganka nas ogląda, to mogę Wam gorąco polecić książkę Jak stworzyć wegański świat, która pomoże Wam zrozumieć, w jaki sposób można zmaksymalizować swój wpływ na to, aby więcej osób było zainteresowanych dobrostanem zwierząt czy losami naszej planety. W wielkim skrócie ta książka zachęca do takiego bardziej pragmatycznego myślenia, do otwartości, empatii, edukacji, wrażliwości. Ja w ogóle mam, tak się składa, dwie takie książki, więc jedną mogę dla kogoś z Was wysłać, więc jeżeli ktoś was, z Was chciałby taką książkę dostać, to dopiszcie to do swojego komentarza, wybiorę jakąś jedną osobę, tylko dodajcie też swój login z Instagrama, żebym miała jakąś formę kontaktu z Wami. Ale ja też naprawdę wierzę w to, no i są też inne mądre głowy, które swoimi badaniami to potwierdzają, tak, że to jest właśnie najlepszy sposób. Wiem, że może zwłaszcza jak się dopiero przechodzi na weganizm, to jest gdzieś taki początkowy impuls, że kurczę, ja zostałam weganką, to inni też przecież mogą, dlaczego oni się jeszcze nie obudzili? No ale właśnie warto podejść do tematu bardziej empatycznie, zastanowić się, że wiecie, no ja sama też przeszłam na weganizm, jak miałam dwadzieścia parę lat, muszę pozwolić też innym ludziom dojść do tych wniosków w swoim tempie i wprowadzać takie zmiany w swoje życie, na jakie ktoś w danym momencie może sobie pozwolić i przede wszystkim należy doceniać i zachęcać do nawet takich najmniejszych zmian, bo jeżeli ktoś z Was je mięso siedem dni w tygodniu, ale postanowi jeść je pięć dni w tygodniu i zrobi to kolektywnie, na przykład milion ludzi, to wiecie, to ma ogromne znaczenie i takie małe zmiany, małe kroki są bardzo ważne. A jeszcze jak jesteśmy w takim temacie, to chciałam Wam powiedzieć, że czternastego września odbywa się w Warszawie Marsz dla Zwierząt, więc bardzo Was wszystkich zachęcam do wzięcia udziału. Start jest o trzynastej trzydzieści spod pomnika Mikołaja Kopernika. Zachęcam Was też, żeby ubrać się na zielono, żeby zrobić jakiś fajny baner promujący weganizm. Tylko please, bez wyzywania ludzi od morderców. Lepiej zróbcie jakiś baner o tym, jak super się czujecie, będąc na diecie roślinnej, albo o tym, jak bardzo kochacie zwierzęta. A jeżeli przy okazji to będzie zabawne, albo będzie się rymowało, to w ogóle super. I na zakończenie chciałam Wam jeszcze pokazać naprawdę fajne filmy na profilu Karo, na które się natknęłam, robiąc research do tego filmu.
Co tata myśli, nieważne, ona już jest od ilu, od ilu weganką jesteś, Pola?
Nieważne. Od dwóch lat?
No. No.
Brawo! To ty, Pola, powinnaś tatę uczyć, że nie musimy wykorzystywać zwierząt. Ty będziesz tym światem rządzić za jakiś czas, nie tata. To jest
Pewnie się wydaje, że jesteś dzieckiem i może mało możesz, ale możesz bardzo dużo, bo to ty możesz zmienić świat. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że to nie jest proste. Zwierzęta cię potrzebują. Podpiszę ci się oczywiście.
Proszę. No.
Tak się składa, że są to też filmy nagrywane podczas rozmów na żywo, bardziej spontaniczne, więc może prywatnie The Weganka nie jest jednak aż taką wariatką, na jaką pozuje. Moim zdaniem byłoby super, gdyby jej treści poszły bardziej w tym kierunku, bo taka spokojna, empatyczna rozmowa na pewno mogłaby więcej osób przekonać do jej poglądów. I chciałabym Was jeszcze zaprosić na moją stronę plantutti kropka p l, którą stworzyłyśmy razem z moją przyjaciółką Zuzią, właśnie po to, aby pomóc osobom, które są zainteresowane dietą roślinną, różnymi wegańskimi produktami. Możecie tam znaleźć kody rabatowe na różne wegańskie usługi, produkty. Ostatnio, co po prostu mega mnie cieszy, do grona naszych partnerów dołączyła firma Bezmięsny, więc możecie zamawiać ich produkty z naszym kodem rabatowym. Ten kod w ogóle łączy się z promocjami, które już są na ich stronie, więc wszystko możecie kupić jeszcze dziesięć procent taniej, się naprawdę obkupić w ich produkty po tanioszce. Na naszej stronie mamy też listing aktualnych wegańskich promocji, bo wiecie jak to jest, bierze się na przykład taką gazetkę promocyjną Biedronki i tam jest pięć stron z mięsem, pięć stron z serami, a wegański produkt znajdzie się może jakiś jeden, więc na PLANTUTTI my to wszystko po prostu zbieramy w jedno miejsce, żeby było Wam łatwiej. A jak już będziecie na stronie, to koniecznie pamiętajcie o polajkowaniu swoich ulubionych promek, zostawiając serduszko. I jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Zachęcam Was jeszcze do wypowiedzenia swojej opinii w temacie deweganki, radykalnego aktywizmu w komentarzach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i suba, najlepiej z dzwoneczkiem. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia niedługo w kolejnym odcinku. Pa!